Będzie pozwalać nam, czy już pozwala na to, żeby projektować sobie żywność. I chodzi o to, że to będzie taka żywność, na przykład jakiś taki idealny pomidorek albo idealny brokuł, który dostarczy nam maksimum wartości odżywczych. Ale to jest nic. Oprócz tego, że będziemy mieć bardzo wartościowe jedzenie, bardzo wartościowy produkt, to ten produkt może smakować jak nasze ukochane, kwaśne żelki. Więc nie dość, że dostarczymy naszemu organizmowi to, czego on w danym momencie potrzebuje, to jeszcze będzie smakować dokładnie tak, jak chcemy. Czy to jest niesamowite? No to jest spełnienie moich marzeń. Ja po prostu od lat, od lat powtarzam, że marzą mi się takie chipsy, które będą zdrowe, ale będą smakować jak te niezdrowe. No i voila, mamy to.